Jeśli chcesz być na bieżąco, wspomagaj nasze niezależne działanie. Szczegóły znajdziesz pod każdym filmem. Dziękujemy za Twoje zaangażowanie.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. W piątek, dwie minuty po dwudziestej, siódmy dzień lutego, no tak, chciałem powiedzieć stycznia. Siódmy dzień lutego, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, przed nami dziewięćset sześćdziesiąty ósmy program z cyklu Wieczór na żywo. Za chwilę Państwa i moim gościem będzie doktor Andrzej Polaczkiewicz, ekonomista. I to będzie bardzo ekonomiczny program, bo tak to z tymi programami naszymi jest w piątki o godzinie dwudziestej, one są bardzo, bardzo ekonomiczne, ale też widzimy się dzisiaj o dwudziestej pierwszej, proszę Państwa, z panią profesorą Ewą Pietrzyk-Zieniewicz, politolożką, psycholożką i psychoterapeutką. Proszę być z nami, bo też będziemy do tej aktualnej agendy bardzo mocno zaglądać. Czekamy na Państwa komentarze, one będą pojawiać się jak zwykle u dołu ekranu i najserdeczniej witam wszystkich tych, dzięki którym nadajemy czwarty rok. Idzie tu czwarty rok, idziemy w stronę programu z numerem tysiąc, to się dzieje wyłącznie dzięki Państwu. Bardzo pięknie za to dziękuję, taką mamy robotę, ciężka jest to robota, mówiąc szczerze czasami. No ale y, mam nadzieję, że jakoś to się kręci. Co prawda programy są krótsze, ale jest ich więcej od jakiegoś czasu, bo zamiast pięciu w tygodniu to mamy teraz dziewięć programów w tygodniu i to też dzięki Państwu. Fajnie, że o nas pamiętacie w sposób skromny, ale stały. Raz jeszcze pięknie z serca wątłego swojego za to bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze wypada mi rzucić agendą na, okiem na agendę, a nie agendą na oko. trzysta pięćdziesiąt miliardów euro na zbrojenia. Unia Europejska podejmuje historyczną decyzję o naprawdę gigantycznych wydatkach na obronność. No i trzy pytania są w tej materii. Tu będę doktora bardzo mocno cisnąć, żeby nie robił wycieczek do czasów pompejańskich. Czy gospodarka Unii Europejskiej przygotowana jest na takie wydatki? Co to oznacza dla gospodarki Polski i całej gospodarki Unii Europejskiej?
A w kontrze, jak wygląda obecnie sytuacja gospodarcza Rosji w materii tej wojny i pana Trumpa, który chce pomóc panu Putinowi, żeby to już tak się tam wojennie nie działo, mówiąc delikatnie. Dobry wieczór, panie doktorze, witam serdecznie.
Tak, witam pana, witam państwa oczywiście, witam serdecznie.
Dobrze pana widzieć. Jak zdrowie?
W porządeczku, najlepszym, chociaż zimno dzisiaj niestety.
No, obrzydliwa jest ta pogoda po prostu, nie trawię takiej pogody.
Ona jest niestety niebezpieczna z innego powodu.
Z jakiego?
Jest susza.
A, susza.
Susza.
Susza. W czasie suszy dzieci się nudzą.
Brak wody, brak wody.
Tak, to też o tym słyszałem.
Brak wody, brak wody. Tak.
To może zdążymy o wodzie, ale najpierw to w obliczu rosnącego napięcia geopolitycznego państwa Unii Europejskiej zdecydowały się na znaczące zwiększenie wydatków na obronność, planując przeznaczyć na ten cel trzysta pięćdziesiąt miliardów euro w tym roku. Decyzja ta mogła wywołać emocjonalne dyskusje na temat priorytetów budżetowych, potencjalnych zagrożeń oraz wpływu takich wydatków na inne sektory gospodarki. No właśnie, jak pan to widzi, doktorze, w szczegółach poprosimy, w szczegółach.
Tak, no w szczególe możemy Państwu powiedzieć, witam Państwa oczywiście, szczegół, szczegół jest taki. To są ogromne oczywiście kwoty na zbrojenia, trzysta pięćdziesiąt miliardów. Niech Państwo sobie przeliczą, jak można by było to przełożyć na likwidację problemu mieszkaniowego, o którym ciągle sobie się borykamy, ubóstwa, którego, z którym się również borykamy. Dwa miliony ludzi żyje na poziomie skrajnej nędzy w Polsce. Musimy się sobie zdać z tego sprawę. Oczywiście jakby te pieniądze wpłynęły również na rozwiązywanie wielu innych problemów społecznych, których w Europie również nie brakuje. Ale wracając do sprawy, w, w, w tym, tej zapowiedzi u pana jest jedna pewna taka malutka nieścisłość. Mówiliśmy od samego początku, kiedy tylko wyłącznie nastał Donald Trump jeszcze jako elekt, a później jako już prezydent urzędujący, że Stany Zjednoczone wyobrażają sobie taką, powiedzmy sobie, powtórkę historyczną, powtórkę z, z historii, w których Europa będzie mocno uwiązana z rynkiem amerykańskim i gdzie sto procent, podkreślam, sto procent wydatków zbrojeniowych będzie lokowanych na rynku i w przemyśle amerykańskim. Taka jest to po prostu rzeczywistość, taka była prawda i takie jest oczekiwanie Donalda Trumpa i jego ekipy, że cała Europa po prostu będzie lokowała w przemyśle amerykańskim zamówienia zbrojeniowe, niezależnie jakie to był produkt.
Ale to dobrze, sekundę, to te trzysta pięćdziesiąt miliardów to oni tam w Brukseli klep, klepią i, i mówią, to od razu zawoźcie to do Trumpa?
No powiem szczerze, na razie Unia Europejska nie, nie wystosowała żadnej jakiejś jednolitej tutaj formuły czy jednolitego stanowiska w tej sprawie.
Zwróćmy uwagę, zostaliśmy jakby zostawieni na deser. Trump i jego ekipa doskonale wiedzą, co robią, prawda, bo po prostu to jest najbardziej łakomy kąsek. To jest najbardziej, według ich oceny oczywiście najłatwiejszy kąsek. Europa jest podzielona, to są państwa narodowe, ciągle tam, jak pamiętamy, jeszcze kiedyś te, te, te traktaty ponadnarodowe, które miały tworzyć jakąś rzeczywistą wspólno-, rzeczywistą wspólnotę polityczną, one nie weszły w życie, było, było protestowane i dzisiaj tak naprawdę to mamy taki koncert dwudziestu siedmiu państw europejskich, niektóre jawnie promoskiewskie, jawnie, tak nie kryją się w żaden sposób ze swoimi sympatiami z Moskwą i do Moskwy, natomiast inne natomiast między sobą również w pewnych jakichś napięciach. No i na koniec oczywiście brak sprawności czy takiej efektywnej działalności całej Komisji Europejskiej, czyli tego ciała wykonawczego, który powinien był być takim ciałem już później implementującym właśnie wspólną politykę, w tym na przykład politykę obronną. Nie mamy tej polityki obronnej w Europie wspólnej. Na razie są pewne próby zintegrowania przemysłów i też to się odbywa taką, powiedzmy sobie, drogą trochę na piechotę, bo o tym mówimy nie od dzisiaj. Wojna trwa już trzy lata i dla, na dobrą sprawę Europa już powinna być rozpędzona, jeśli chodzi o przestawienie na tory wojs-, wojenne swojej gospodarki. Y, powinny być już uruchomione zakłady produkcyjne, które byłyby konkurencyjne w stosunku do zakładów amerykańskich, a nie to, że dzisiaj mamy Donald Trump biadoli, prawda, w mediach, no bo on prowadzi taką dziwaczną politykę trochę na mediach, mediach społecznościowych, trochę, prawda, oficjalnie, trochę półoficjalnie. Mówi, że no, Europa po prostu prowadzi, można powiedzieć, zbrodniczą politykę wobec gospodarki amerykańskiej, bo nic nie kupuje. A my mamy tak wspaniałe samochody, mamy fenomenalne, prawda, nie wiem, farmaceutyki, mamy oczywiście gaz i mamy ropę naftową. Dlaczego Europa tego nie kupuje? A ma tyle pieniędzy i tyle od nas, i, ty, i ty, wszędzie są nieujemne salda bilansu handlowego. Europa, macie kupować u mnie wszystko, co, co ja wam tutaj przedstawię. Tak?
Zostawmy Trumpa na chwilę, bo strasznie mnie interesuje, żeby się teraz był pan łaskaw rozwinąć.
No.
Jak takie wydatki będą wyglądały na tle w ogóle wydatków Komisji Europejskiej, całego budżetu? No bo żeby wyjąć tak gigantyczne pieniądze, to trzeba będzie gdzieś je tam przyciąć.
No wszędzie, tak. No.
Jak, gdzie, gdzie doktorze, jak to się będzie objawiało, czego, gdzie będzie brakowało?
Ja tylko powiem tak. Proces kształtowania budżetu Unii Europejskiej jest bardzo prosty. To jest proporcja w stosunku do wytworzonego produktu krajowego brutto. Dotychczas najbogatsze kraje przy dobrym wzroście gospodarczym łatwo i w największym stopniu łożyły na budżet europejski. Tam trochę jest wpływu z tytułu, prawda, operacji handlu zagranicznego, czyli tam ceł, podatków takich granicznych, natomiast generalnie to jest, to są, można powiedzieć, wkłady poszczególnych krajów odwrotnie proporcjonalne w stosunku do stanu zamożności, czyli najbogatsze dają najwięcej, te mniej, że tak powiem, zamożne dają mniej. Na razie Polska jest pod kreską, czyli jest krajem, który po prostu mimo dobrego wzrostu gospodarczego, jednak na tle tych najbogatszych kilku krajów europejskich jeszcze nie jest takim najważniejszym tutaj, można powiedzieć, wkładającym czy, czy, czy dotującym budżet Unii Europejskiej. Także te wydatki będą wisiały na gospodarce, czy tam na, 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 na państwie niemieckim, oczywiście Holandia, oczywiście Włochy, oczywiście Francja. To są takie, te, takie tacy główni tutaj, można powiedzieć, kontrybutorzy dla budżetu Unii Europejskiej. I stamtąd muszą być te pieniądze, że tak powiem, wygenerowane. Tylko tu jeszcze jest jeden element w ogóle w tej całej sprawie. Niezależnie od tego wszystkiego tutaj, tych trzystu pięćdziesięciu miliardów euro, które będzie na rozwój przemysłu obronnego państw Unii Europejskiej, jeszcze musimy wiedzieć, że jest coś takiego jak NATO, gdzie tam Donald Trump też odgrywając wiodącą rolę, to jest główny, można powiedzieć, członek tego paktu, będzie żądał od poszczególnych krajów, aby one dosztusowały wszystkie jak jeden, na razie żaden z krajów takiego poziomu nie osiągnął, pięć procent swojego produktu krajowego brutto wydatków na zbrojenia. Notabene też z tym samym założeniem, że najlepiej jakby te pięć procent każdy z tych krajów lokowało w przemyśle amerykańskim. No to już mówiliśmy na samym początku. A więc to jest taka, mniej więcej taka polityka. Ja to mówię z pewnym przekąsem, bo cała ta polityka, którą dzisiaj realizuje rząd Stanów Zjednoczonych, jest naprawdę, już pomijam, że ona nie ma żadnego jakiejś myśli w ogóle jakiejś przewodniej, ale jest to polityka imperialistyczna. Polityka szantażu, polityka przejmowania pewnych aktywów na arenie międzynarodowej. Musimy sobie powiedzieć jedną rzecz. To nie jest dzisiaj układ, ja troszeczkę on mi przypomina niestety Układ Warszawski. Dominacja jednego podmiotu państwowego powoduje, że ci wszyscy inni po prostu muszą karnie stanąć, prawda, i tam co tam skapnie im z państwa, z państwa
Doktorze, zostawmy te cholerne Stany, zostawmy, bo jesteśmy w Europie.
Tak.
Mamy wydać trzysta pięćdziesiąt miliardów. Ja nadal nie wiem, euro, gdzie zabraknie pieniędzy z powodu zbrojeń.
Zabraknie wszędzie, zabraknie wszędzie pieniędzy. Po prostu Europa takich pieniędzy nie ma. To się tylko wydaje teoretycznie.
To jak to, przepraszam, to jak to chce wydać, a nie ma? To skąd je weźmie?
Nie ma, no, popatrzmy na wzrost gospodarczy Europy, tak? To jest śladowy. Wszystkie kraje gospodarki Europy Zachodniej tyłują, tak naprawdę się mordują okrutnie z powodu, zwłaszcza gospodarka niemiecka, z powodu przede wszystkim braku dostępu do tanich źródeł energii, prawda, którą mieli z kierunku rosyjskiego. To były te wszystkie Nord Streamy, czyli jeden i dwa, to były wszystkie zakupy, które były z tamtego kierunku na, na dużą skalę. Oczywiście one tworzyły bogactwo Federacji Rosyjskiej i możliwości prowadzenia oczywiście agresywnej polityki. Ale tak było. To jest pierwsze. Francja jest praktycznie zatopiona w kryzysie politycznym, nie jest w stanie obsłużyć swojej rozdętej polityki socjalnej.
To jest drugi punkt. Włochy są dzisiaj w, w, w poważnym, że tak powiem, po, poważnych tarapatach. One wcześniej oczywiście podlegały różnym tam turbulencjom gospodarczym. To jest tylko północ Włoch, bo południe Włoch jest w ogóle niedorozwinięte, w związku z powyższym to nie ma w ogóle o czym mówić, że to nie jest taki, to nie jest taki równy kraj. Tam na północy wszystko się dzieje. Produkt krajowy brutto Włoch tworzą tylko, powiedzmy sobie, regiony północne. Też jest to tutaj jakby niejasna w ogóle sytuacja. Hiszpania nie ma możliwości, jest krajem dzisiaj owładniętym kryzysem gospodarczym, o dużym stopniu, powiedzmy sobie, bezrobocia, zwłaszcza wśród młodego pokolenia. Przegrzali kiedyś gospodarkę, mimo że Unia Europejska kiedyś naprawdę wsadziła gigantyczne pieniądze w rozwój tamtego państwa. Reasumując, Europa gospodarczo jest dzisiaj słaba. Nie ma, powiedzmy sobie, spójnej, logicznej polityki ekonomicznej. Nie urodził się niestety żaden poważny reformator w, w krajach Europy Zachodniej. Nie widać takiego przynajmniej. To są wszystko dzisiaj starcia między populistami, można powiedzieć partiami politycznymi idącymi w kierunku, powiedzmy sobie, jakiejś bliżej nieokreślonej dyktatury, przykład Niemiec, albo są to kraje, które mają po prostu tak, tak skomplikowany system polityczny, że nie można tam dojść do jakiegoś ładu politycznego i stworzyć rząd jakiejś zgody narodowej. Przykład Francja. Praktycznie jesteśmy jedynym tutaj jaśniejszym jakimś tutaj jakimś, no nie wiem, punktem w ogóle w tym ponurym obrazie Europy, nie tylko z powodów takich, że mamy wzrost gospodarczy, dwa i dziewięć dziesiątych procent, leciutka korekta była tutaj w tej sprawie. Mamy oczywiście pewną, pewną, pewną stopę inflacji, mamy oczywiście kłótnie polityczne w zakresie realizacji określonych celów polityki gospodarczej. Wiemy, tam się dzieje, wiemy, co się tutaj u nas dzieje. Mamy też oczywiście absurdy w postaci tych wszystkich, prawda, populistycznych, prawda, bredni, łącznie, prawda, z zamachem, zamachem stanu, co ogłosił taki gość, który tam robi teraz za prezesa Trybunału Konstytucyjnego, ale generalnie gospodarka idzie do przodu. Powiem wprost, nauczyliśmy się, chyba to chyba wyszło, że historycznie wyszło właśnie, panie Kubo, pan tego nie lubi, ale powiem, nauczyliśmy się pewnej improwizacji, umiemy, umiemy sobie radzić w sytuacjach kryzysu, pewnych złożonych sytuacjach i to dzisiaj daje efekty. Mamy dobry wzrost gospodarczy, on jest solidny i myślę, że no, jesteśmy jednym z nielicznych krajów europejskich, który mógłby podołać tym wyolbrzymionym, ogromnym wydatkom zbrojeniowym całej Unii Europejskiej. Po prostu byłoby na to nas stać. To jest paradoks, ale tak to się dzieje. I dzisiaj może, my możemy myśleć o sobie troszeczkę inaczej. Wiemy, Polacy mają inne najczęściej zdanie w stosunku do tego, co się naprawdę w materii gospodarczej dzieje. To wiemy, badania wszystkie socjologiczne i psychologia społeczna to jakoś nam tam próbuje wyjaśnić, ale materialnie rzecz biorąc jesteśmy do tego przygotowani.
Jest inny jeszcze tu problem i to jest chyba dzisiaj najważniejszy problem Europy, że tak gigantyczne wydatki będą albo muszą doprowadzić do stworzenia jakiegoś konsensusu, jakiegoś, można powiedzieć, integracyjnego działania, jakiegoś wspólnego, można powiedzieć, frontu ym, kreowania y, przemysłu obronnego. To musi odbyć się poprzez jakiś głęboki, głęboki podział międzynarodowy, ale adekwatnie do możliwości i specjalizacji poszczególnych krajów. To musi być rozłożone na, na te najważniejsze kraje, prawda, w Europie. Koncentracja wytwórcza musi też być dookreślona. Na razie nie wiemy, kto to będzie samoloty robił, czy kto będzie robił te czołgi, kto będzie produkował, powiedzmy sobie, te pojazdy, powiedzmy sobie, bojowe i tak dalej. Już oczywiście pewne zrysy czy zaręby tutaj się kształtują. Ukraina, niestety, to jest też przykre, ale to musimy to powiedzieć, jest jednak poligonem doświadczalnym. To musimy się tego naprawdę nauczyć i no, odnieść się do tego z pokorą. Dla poszczególnych krajów, które tam są zaangażowane, w tym dla Polski, i to jest też wielka sprawa, również to jest taki poligon doświadczalny. My widzimy, jaki jest dzisiejszy czy współczesny teatr wojenny i co trzeba robić. Ja tylko chcę Państwu przypomnieć, Polska od dwutysięcznego, od problemu w Iraku, jesteśmy zaangażowani na misjach wojskowych za granicą i jakby pan tutaj zapytał, powiedzmy, zaprosiłby tutaj wojskowych, oni panu powiedzieli, że to, co się stało pozytywnego z polską armią, to było to ogromne doświadczenie, które wynieśliśmy z różnych pól bitewnych. No tak to się dzieje. Taka jest logika niestety rozwoju, prawda, zwłaszcza doktryny obronnej, a oczywiście w konsekwencji później możliwości obronnych poszczególnych krajów. To jest doświadczenie na polu bitwy. I dlatego też mamy dzisiaj te, te, te sprawcze możliwości, ale w Europie nie mamy jeszcze porozumienia, w którym kierunku pójść i kto ma tutaj być tym główną lokomotywą, czy głównym ciągnącym tym podmiotem w, w tym zakresie. Jedno, co jest pewne, żeby to się w ogóle udało, musimy to powiedzieć, Europa musi określić politycznie oczywiście swoje stanowisko wobec polityki Donalda Trumpa, jeśli to jest w ogóle jakaś polityka. Tak? Na razie to widać wyraźnie, że to jest gigantyczny chaos, który on tam wprowadza, ale jedna jest, jest tam jednak, jednak wspólny mianownik dla tych wszystkich działań. Trump chce zagarnąć trochę terytorium na świecie. To chyba nie ulega dzisiaj najmniejszej wątpliwości. Rząd Stanów Zjednoczonych jest na to nastawiony. Z Panamą już sobie poradzili, teraz będą za darmo korzystali, prawda, z tego przesmyku, bardzo ważnego, łączącego, powiedzmy, dwa oceany. Jeśli chodzi o strefę Gazy, to wszyscy wiemy, jaki to był szatański, czy jaki to jest szatański pomysł, a więc można powiedzieć przesiedlenia dwóch milionów ludzi i stworzenia tam wielkiego kurortu i kasyn gry. No to jest pomysł godny rzeczywiście dwudziestego pierwszego wieku.
Trochę przypomina mi pomysł, pomysł Józefa Stalina. On właśnie dokładnie tak robił. Wywalał ludzi, na przykład z Krymu, prawda? Oni wszyscy sobie przesiedleni tam, ci, którzy tam byli, byli rdzennymi mieszkańcami, byli przesiedleni gdzieś tam na, na Syberię, a tam zrobił ośrodki wypoczynkowe, prawda, dla klasy robotniczej miast i wsi. Więc po prostu to jest dokładnie powtórka jakiejś pewnego, taki chichot historii, taka recydywa, można powiedzieć. I to nie, nie możemy nie odnieść się do historii, pani Kubo, bo już ja bym tych analogii, które rząd Stanów Zjednoczonych próbuje dzisiaj wstawić do analogii chociażby lat trzydziestych w Europie Zachodniej, naprawdę znalazłbym bardzo wiele. Europa próbuje się bronić, próbuje się ratować, na razie stanowiska swojego nie ma wobec Amerykanów. Na razie nie ma. I to jest w ogóle cały problem. Wszyscy się tutaj naprawdę boksujemy w ogóle okrutnie, wygrywane są pewne sprzeczności. Mianowanie ambasadora, prawda, pana Ross tutaj na ambasadora w Polsce, to już jest wygrywane przez oczywiście przez opozycję tą, powiedzmy sobie, antydemokratyczną. Już oni tam się przymilają do nich, wskazują, że tu przyszedł nasz kumpel, będzie robił z nami porządek. Tak, to dlatego to nie było, nie było takie, prawda, bez, bez przyczyny ta absurdalna deklaracja pana Święczkowskiego, prawda, o zamachu stanu i de facto mianowanie, prawda, ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce. To jest po prostu pewna koincydencja faktów świadcząca, że jeszcze przed nami może być jakiś taki czas, który będzie marnował ten dorobek ekonomiczny. Ja właśnie chciałbym przestrzec, że dalej ta zabawa, która będzie trwała tutaj w Polsce ze strony polskiej opozycji, która nie będzie poddawała się procesom, powiedzmy sobie, nie wiem, no, pewnym kontrolnym oczywiście władzy politycznej, nie będzie ulegała albo będzie dalej demontowała cały system prawny, bo to jest demontaż systemu prawnego, tworzenie chaosu i antycypowanie interwencji zbrojnej. Przecież to nawet powiedział ten twórca tego zamachu stanu, Bogdan Święczkowski, że przecież on tu liczy na to, że tutaj czołgi się pojawią na ulicy. Oczywiście bynajmniej nie polskie. Więc to są, to są, to są bardzo niebezpieczne gry i w związku z tym uważam, że możemy zmarnować nasz dorobek gospodarczy. I tu tworzy dzisiaj taka, dzisiaj, dzisiaj tak naprawdę jest apel do ludzi w Polsce, ci wszyscy, którzy właśnie przy okazji tam tych różnych takich wielkich zrywów społecznych i tak dalej podjęli takiego się wysiłku, po prostu no, muszą no, naprawdę stanąć na, na baczność, stanąć u drzwi, tak? Bo wróg u bram. I co najgorsze, ten wróg jest wewnętrzny. I to jest najgorsze. Tak, panie Kubo?
O Matko Bosko Chrystusowo po prostu, no.
Pan zniknął. Tak, jestem, jestem, panie Kubo.
No ja wiem, że pan jest. Cieszy mnie to, że pan jest. Czyli tak, Unia Europejska ma wydać na zbrojenia trzysta pięćdziesiąt miliardów euro. Nie ma wyjścia, musi to zrobić. Nie ma tych pieniędzy.
Nie ma.
Jak je sobie dodrukuje, pożyczy gdzieś, nie wiem, może ze Stanów weźmie na przykład, bo to też jest taki, no nie, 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 doktorze, umówmy się, że mamy jeszcze cztery minuty. To jest patent, który Stany trenują od zawsze.
Okej. Tak, oczywiście ja panu powiedziałem, walka...
Kupcie, kupcie od nas broń, a my wam ją skredytujemy.
Tak, może tak być. Możemy za...
Propozycje już padły. Właśnie między innymi na razie ta biedna Ukraina, która tam jest, tam podlega tym, tej ogromnej agresji ze strony w sumie potężnego państwa, co byśmy tu nie powiedzieli, ona właśnie ma oddać najlepiej te swoje, powiedzmy sobie, rzadkie metale i różne bogactwa naturalne Stanom Zjednoczonym. Tam te Stany Zjednoczone będą, że tak powiem sobie, to jakby eksploatowały. Europa wyśle tam te swoje dwieście dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy do utrzymywania porządku, prawda, i bezpieczeństwa granicy i będzie grała muzyka, czyli będzie kupowała w Ameryce, wysyłała swoje jednostki, prawda, za granicę, a Ukraina odda to, to co ma najlepsze, czyli swoje, powiedzmy sobie, surowce naturalne. No kompletnie od śmigła w ogóle propozycja, ona po prostu powoduje, że ta wojna w ogóle przestała mieć sens. Ona jej się, jak się okazuje, staje się ona dealem, staje jakimś, jakimś towarem przetargowym. Ja tam nie widzę żadnej logiki, żeby doprowadzić to do jakiegoś pokoju, tylko to jest tak naprawdę pośrednio pozbawienie Ukrainy ostatecznie resztek suwerenności, bo co to znaczy, że nie mamy wpływu na swoje surowce? No, no zastanówmy się, żebyśmy Śląsk oddali za pomoc wojskową. No, no to tak na marginesie, czy w ogóle u, u, naszą najbardziej uprzemysłowioną część kraju, prawda, za jakąś tam pomoc wojskową, która nie wiadomo jaka będzie.
Ja, ja lubię historię, pan lubi historię, już nie rozwijajmy tego wątku, bo to może w następnych programach, ale pan nie wie jakiego, bo to, co pan mówi, przypomina mi sytuację ze Związku Radzieckiego z lat przełom siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy Związek Radziecki za żywe złoto, za sztabki złota kupował zboże w Stanach Zjednoczonych.
Nie, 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 nie.
Oczywiście nie bezpośrednio. To złoto szło do banków genewskich, tam było wymieniane na pieniądze, z banków w Genewie szła twarda amerykańska waluta do Stanów, a ze Stanów płynęło zboże do Związku Radzieckiego. To jest ten sam idiotyczny mechanizm.
Tak, ja, to, to, tak jakby pan przy tym był, a ja przy tym byłem. Tak, rzeczywiście lądowały samoloty w Genewie pełne złota i za to w ramach tego całego kontraktu zbożowego kupowało się zboże, które wtedy mieliśmy kryzys w ogóle zbożowy, to rzeczywiście to były lata osiemdziesiąt dwa, chyba osiemdziesiąt trzy, brakowało jego tutaj, tego, tego zboża tutaj w Polsce również i Polska z tego też skorzystała, bo tak to działało. Oni wysyłali samolot złota i załatwiali sprawę. Tak, to tak działało. I być może, że dzisiaj no, chcemy powtórzyć jakiś taki mechanizm takiego, powiedzmy sobie, niewolniczego <laughs> uwiązania. Ja powiem Państwu taką rzecz. Cała w ogóle ta sprawa, Unia Europejska, mając dzisiaj taki ładny plan, prawda, na trzysta pięćdziesiąt miliardów euro w zakresie polityki zbrojeniowej, ma jedną wielką szansę. I to jest tak naprawdę, czy mają szansę z tego, że tak powiem, się jakoś wyjść z tego na prostą. Pod jednym warunkiem, no, ograniczyć dolara, zwiększyć udział euro w transakcjach wzajemnych. To jest, zresztą o to idzie walka. To oczywiście będzie konfliktogenne. Amerykanie wiedzą, o co idzie gra i dlatego też oni chcą utrzymać dolara jako głównej waluty współczesnego świata. To tak naprawdę o to idzie. I, i ja nie wiem, czy ten program trzystu pięćdziesięciu miliardów euro, czy on rzeczywiście będzie aż takie będzie, będzie wzbudzał taki zachwyt za oceanem.
Z tego powodu ten, który wprowadza swoją walutę do obrotu, ten po prostu rządzi światem. Stany Zjednoczone i dzisiaj ci miliarderzy, którzy tworzą rząd amerykański, tych trzy, te trzynaście, powiedzmy sobie, fortun, które obsiadły, prawda, rząd Stanów Zjednoczonych, to nie tylko Elon Musk, ale jeszcze ta cała reszta, która tam jest. Kiedyś Państwu tu mówiliśmy. Niektórzy mają absolutnie polskie korzenie, to też bądźmy z tego dumni, ale cała polityka nie jest bynajmniej powodem do dumy. Po prostu Amerykanie chcą utrzymać dominację dolara, bo to powoduje, że mają tak zwany, no można powiedzieć, zysk z tytułu, powiedzmy sobie, dominacji, dominującej waluty. I to dla gospodarki amerykańskiej to jest około bilion dolarów rocznie. Tyle mają zysku z tego powodu, że, waluta, że walutą rozliczeniową jest dolar amerykański na rynku. Następnym razem, jak będzie trochę więcej czasu, wyjaśnię Państwu ten mechanizm, ale on jest w sumie bardzo prosty. On jest powtórzeniem mechanizmu Bretton Woods z lat czterdziestych. Wiążemy gospodarki z gospodarką amerykańską. Chcecie żyć, chcecie bez, wtedy trochę inaczej powiedziano, chcecie złoto, to, to, to albo chcecie mieć prawdziwe pieniądze, to, to handlujcie z nami. Dzisiaj się mówi inaczej. Chcecie być bezpieczni, musicie tu wydawać. Kropka. Stara koncepcja lat czterdziestych. Trochę się cofnęliśmy. Donald Trump jest wiekowym politykiem. I w związku z tym on tak trochę patrzy na te czasy, ten, tą Rosję widzi jeszcze jako Związek Radziecki, a, a y, y, najbardziej liczyły się lata czterdzieste, pięćdziesiąte, kiedy galon benzyny, prawda, w Stanach Zjednoczonych kosztował dolara i wszyscy byli bardzo bogaci.
Doktor Andrzej Polaczkiewicz, ekonomista państwa i mój gość piątkowy. Doktorze, dziękuję za dzisiaj i zapraszam za tydzień w piątek o dwudziestej.
Dziękuję bardzo. Dobra, dziękuję bardzo. W takim razie do usłyszenia.
Kłaniamy się. Nie uciekajcie Państwo jeszcze, bo widzimy się o dwudziestej pierwszej Państwa i moją gościnią będzie profesora Ewa Pietrzyk-Zieniewicz. Tusk rozdaje karty w Unii, to już widać, szczególnie w kontekście e, tego no niby niewinnego spotkania w Gdańsku i Ursula von der Leyen po prostu tam. Ja tego nie krytykuję. To, to naprawdę zaczyna oryginalnie wyglądać, jak się patrzy na to z bliska. Z bliska właśnie z takiej perspektywy, że nie Tusk do Brukseli, tylko Bruksela przyjeżdża do, do, do Polski. Emocjonalnie można się cieszyć. Czy tak rzeczywiście jest, jakie będą tego konsekwencje? Tych pierwszych skrzypiec granych przez Donalda Tuska dla Polski i dla Europy, bo jakieś będą pewnie. O tym między innymi z panią profesorą Ewą Pietrzyk-Zieniewicz o dwudziestej pierwszej dzisiaj. To jest komunikat do tych, którzy oglądają nas na żywo. Moi drodzy, kochani Państwo, dziękuję pięknie za wszystkie komentarze. Teraz zrobimy sobie odrobinę takiego wolnego czasu. Kawa, herbata, pies. Nie wiem, czy z kotami się wychodzi. Nigdy nie miałem kota. Nie to, że nie poważam kotów, ale nie miałem.
Dlatego to już Państwu zostawiam. Po dwudziestej pierwszej się widzimy. Za wszystkie komentarze dziękuję. Dziękuję za to, że Państwo jesteście z nami duszą, ciałem, komentarzami i także wsparciem, bo gramy czwarty rok. Idziemy do programu z numerem tysiąc. Zamiast pięciu, dziewięć programów. Wyłącznie dzięki Wam. Ten paluch jest nieładny, ale on jasno wskazuje kierunek. To jest wyłącznie Wasza wina, moi drodzy Państwo. Dziękuję pięknie raz. dwudziesta pierwsza. Mam nadzieję, że się spotykamy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz być na bieżąco, wspomagaj nasze niezależne działanie. Szczegóły znajdziesz pod każdym filmem. Dziękujemy za Twoje zaangażowanie.